Cześć, witam Was serdecznie, trochę szum. Wybraliśmy się z Zelo. Wybraliśmy się z Zelo, mamy do oglądnięcia mieszkanko. Tylko że jest godzina jazdy autobusem. Jakaś spokojniejsza dzielnica w południowej Dżakarcie. Południowa Dżakarta? Tak mi się wydaje, że jest południowa. No, jest dosyć tanie. No bo już tak no to jest jedno z obrzeży Dżakarty, godzinę drogi autobusem, no to idziemy właśnie zobaczyć. Przejedziemy się autobusem. Dzień piękny, słońce świeci. Tylko tak jak wam mówię zawsze, że tutaj to tak wszystko za mgłą. Zelo nic nie mówi. Coś tam myśli o nagrodzie, może o chacie jeszcze. Musimy się dostać tam na ten przystanek autobusowy, dzisiaj czwartek, to będzie dużo. To na razie tyle. Zostawiam relację, co udało nam się załatwić. To do zobaczenia. Zobaczcie, idziemy na dworzec kolejowy. Zobaczcie, ile autobusów jest na tym swoim pasie autobusowym. Dojeżdżają nowe. Tutaj już czekają. Tam nas będą zabierać. Autobusów jest masa. To zardzewiałe, nie? To nikt nie patrzy na dach. Dobra. Po godzinie podróży dotarliśmy na dworzec kolejowy, autobusowy. Tam są autobusy. Tam są te. Tak ładnie wygląda dworzec autobusowy. Tu są ławeczki, można poczekać. Idziemy po taksówkę. Musimy poszukać. A tu jest dworzec taksówkowy. To jest dopiero godzina drogi. Tu są takie różne taksówki. Takie czerwone, tam są te niebieskie są tak zdezelowane. Znowu ma tą maskę zasraną. Tam widać takie czerwone. No, czekają, aż się nazbiera klientów i jadą tam do określonych miejscowości. O, takich różnych, różnistych taksówek. Tam z tyłu stoją takie dezele, że masakra, te niebieskie. Są tak zdezelowane, że to masakra. Dobra. Robimy rząd i uciekamy stąd. Taksówkarz nie może nas znaleźć. W oczekiwaniu na taksówkę pokażę wam, jak sobie mango rośnie. Chcesz drzewo mango?
Szliśmy za ten parking z czerwonymi, niebieskimi taksówkami. Bo może jedzie nasza taksówka. Tak, też nie nasza. Się dziwię, że taksówkarze jeżdżą i nie mogą znaleźć. Jak mu powiesz, że jesteś przy parkingu, to on jeszcze każe zdjęcie wysyłać, bo nie wie, przy którym parkingu. No ale tak jest. No dowiozło nas Trans Jakarta. Tam jest parking, my jesteśmy tutaj. Czekamy. Czekamy na taksówkę. Jak będzie, na razie godzinę tylko. Żeśmy, o, obiad przejechał. Straciliśmy tylko godzinę. Jak będzie poniżej 2 godzin, to warto będzie.
Enggak.
A, no?
Tun.
Trafiliśmy do takiej dzielnicy. Bez samochodu trochę ciężko się dostać.
Yang agak patrol tuh kayak kontrakan gitu.
Tutaj. Trzeba będzie jakoś
Di lubang buaya kan, tapi kalau udah di daerah sini udah di atas 900, 400,
rozwiązać ten problem. Akurat tutaj, bo tak autobusami jest fajnie, jest godzina czasu. Jest godzina czasu i jesteśmy, nie?
800. Ini jadi di ini
No zobaczymy, jak dalej to.
apartemen apa?
Sady.
Kalau menurut saya sih ya apartemen bangun.
Nie zrywać owoców. To nie jest biedna dzielnica. To jest taka normalna dzielnica.
Tinggal lurus doang, keong ini lurus ke keong ya.
Jakie ładne kwiatki. Robię jeszcze raz, bo mi umknęło.
AC-nya ada.
Tu mamy klimatyzator w pierwszym pomieszczeniu. Pierwsza łazienka kolejowa. Ja już byłem tutaj, to przelecę szybko. Kasa pancerna nie dla nas. Jest pierwszy taki pokój, większy. Duży. Tutaj mam taki. Tu mamy takie przejście. Tutaj jest taki duży pokój. Jest duży pokój. Tu jest kolejny pokój. Też taki duży pokój. Jeżeli oni chcą tylko 200 za to, to się opłaca. Chata jest czysta, jest wymalowana. Komary oczywiście, nie? Jest czysto wymalowana. Tutaj macie kolejny taki. Taki to ja nie wiem, co to jest.
Tu można się ogolić. Kosmetyczka elegancka. Tu mamy łazienkę z kibelkiem normalnym. To będzie moja, bo to jest normalny kibel. Ale będę musiał siatkę założyć, żeby komary nie właziły. Jest kuchnia. Kuchnia by dało roźnią. Trochę ciężko jest dojechać. To by się jakoś domyło, to wentylator chodzi. Wciąga powietrze. Taki zlew. Tu taki bajzlowy. To jest ten. Jak to się nazywa? Ten, co pompuje wodę do wanny. Tam jest wyjście na dach. Mówią, że tam jest suszarnia, ale można sobie wejść na dach. To przez okienko.
Boleh dicoba.
Można nas widzieć. Tutaj się wypierdzieli to, co niepotrzebne gówno się posprzątam to wszystko.
WC-nya baru nih, baru diganti.
Iya.
Just everything is a clean.
Yeah, it's clean. But no shower. You can use this one.
Shower?
No shower.
It's easy to do the shower.
Oh.
No, to jest kuchenka.
It's not fit for you.
<laughs> Chcemy zobaczyć do góry. Mój żona mówi, że to jest... Że nie mogę wjechać.
Ditutup.
What?
Udah diangkat apa di gimana itu?
Oh iya.
Ja mówię, że tutaj będzie pralka. Miejsce na pralkę. To nie pasowało, tylko dojazd trzeba zorganizować. Is heavy?
Yeah.
Tu jest. <laughs> Why you said the first?
Wah.
A, i taka suszarnia. No, tutaj taka suszarnia z widokiem na bałagan sąsiadów.
Gudang ya itu ya.
No.
Bukan.
Roof.
Lantai.
Lantai juga.
Dach jest elegancki.
Enak buat jemur.
Dijemur.
Buat barbecue enak.
Hah?
Buat barbecue.
Iya. <laughs>
<laughs> Tahun baru bakar-bakar di sini.
Heeh.
No, elegancko. Ja jestem na tak.
Ada buat duduk, jemur, bikin duduk situ.
Iya.
Yes?
Yes.
Good. Na razie się zgadzamy. Zobaczymy, co będzie dalej.
Are you talking with me?
<laughs> Yes, talking to you. Dobra, idę zobaczyć wejście, wam pokażę. Mi się nie nagrało. To jest zbiornik na wodę. Tak wygląda kuchnia. Kuchnię powiemy, żeby wywalili. Postaramy się zrobić kuchnię po swojemu. Chata jest naprawdę warta, jest za 200 funtów na miesiąc, to jest naprawdę warta. Dobra, idę zrobić z zewnątrz. No i tu jest wejście. Tu mamy takie wyjście. Tu mamy takie wejście. Tu mamy taką altanę. A, tu jest ten air condition.
Kita sih tertarik, Bang.
Silnik.
Iya.
Cuman jauh.
Okno.
Lokasinya jauh ya.
Tu będzie można coś tu robić.
Kalau sama bus
Iya.
Nawet.
sampai kerjaan
No.
Kalau mau cari jadi ini usaha buka
A teraz wygląda to lepiej.
boleh ya buat buka usaha.
bisa
Teraz wygląda to lepiej. No, taka brama.
usaha bikin warung.
Spokój, cisza, tutaj mało jeżdżą jak na razie.
Nah, ini buat tempat duduk ya.
<laughs> Mało jeżdżą, już jadą. Nie? Tutaj sąsiedzi hodują roślinki.
Ini buat buat sejarahnya
Kalau nggak liburan
Jest takie wejście.
juga. Oh. <laughs>
62B.
bisa tahu kompor
No dobra, będziemy dopinać tą sprawę.
nasi goreng juga.
Transport się jakoś ogarnie. Tam jest wejście do domu. Jest taki fajny przedsionek. Można sobie zamknąć. Motory można sobie pozamykać. I elegancko.
Lagi. Udah satu aja
Ya, biarin.
Oh yeah. Thank you. Terima kasih.
Kenapa?
No. Można sobie urządzać chatkę.
Makanya nih pada yang kecil ya.
Iya.
A wcale nie jest tak gorąco w niej tutaj nawet, jak się wchodzi. Dobra, zdam wam relację później. Czy dopięliśmy już biznes, czy nie. Okej?
Kayaknya bukan, kayaknya sering ditinggalin ya.
To na razie tyle dzisiejszego dnia i do zobaczenia później.
Iya, baru direnovasi, habis selesai kemarin direnovasi.
Będziemy obgadywać teraz sprawę. Dobra, znaleźliśmy jezioro obok domu. Taki system łowienia. Jak gościu tutaj wiesza 100 tysięcy jakichś dziwnych pokarmów dla kota. Ryby się tu spławiają. Tilapia prawdopodobnie. A jezioro takie duże. Pachnie jak u nas, jak stawy latem. O. To są takie kulki zanętowe. Kulki zanętowe, a ostatnia jest przynęta. A, to na takiej zasadzie. No. A pachną u nas jak stawy latem. Jak jest ciepło. Zobaczymy, jak się zadomowię, to
Banyak Pak ikan ini.
Może wymyślę coś tutaj, no jak to się łowi te tilapie, bo prawdopodobnie wcale nie jest tak łatwo je złapać. No, ale będzie gdzie łazić, patrzeć koło. Nie, tam na dole to jest ołów. Sorry guys. Na dole jest ołów, a tamto to są przynęty z haczykami. Tylko że to jest takie coś, że im spada z haka. Nie wiem, jak oni to robią, ale dziwnie jakoś to łowią. Ja będę musiał i tutaj nauczyć ich łowić, wędkować. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie dzielnica jest fajna. Jest średnio zamożna, nie jest biedna, nie jest uboga, jest średnio zamożna akurat. No to fajnie, będziemy wracali do domu. 12 w południe, jest gorąco się zrobiła. Spadamy. To na razie tyle. Czekamy jeszcze na decyzję odnośnie tego domu i zobaczymy, może będzie wesoło. Ten dom będzie dużo możliwości różnych. To na razie tyle i do zobaczenia. A tam jeszcze znalazłem takiego fajnego jeepka. Tylko że rozwalony ten jeepek. Czekamy na taksówkę, żeby się stąd wydostać. Będziemy myśleli o połączeniu, jakie połączenie zrobić, żeby Zelo mogła jeszcze te 1,5 roku dojeżdżać. Stąd, bo to będzie godzinę jest autobusami. Autobusami jest fajnie, jest klimatyzacja. Tylko tutaj jest 3 km, trochę tak pokręcone. Ole, tam leci jakiś. To jest wojskowy. Lecą na ruskich może. No, takiego fajnego jeepka. Co to jest za jeep? Tutaj miejscowy się śmiał, że mogę sobie go kupić. Chcę, że mi go sprzeda. Widać, był trochę taki przerabiany, tuningowany. Taki jeep mi się przydał. No akurat nie taki, nie? No, chociaż tutaj bez ubezpieczenia się jeździ. Bez ubezpieczenia można jeździć, to kupujesz samochód i jedziesz, dopóki go nie zajedziesz na śmierć. Pokażę wam jeszcze gołe panienki, jakie tutaj można spotkać. W państwie muzułmańskim leżą sobie nagie panienki. Tak to jest, gołe babki w muzułmańskim kraju. No, dobra. To na razie tyle, do zobaczenia.
Iya, pedes.
Tutaj znaleźliśmy
Hah?
rybę w tapioce.
Tofu.
Tofu?
Mhm.
To tofu, ryba.
Hah? Where's my bottle?
Pan ma taki sos do tego. Tam są te rybki.
Amin. Makasih.
Tam są te rybki. Tam są różne takie różności, co tam pan dosypuje.
Nggak ada tusukannya ya, Pak? Oh ya udah.
Apa mau pakai sendok?
Enggak usah.
Nie? A tu jest takie te kranci, co oni tam mają. Tutaj jest tapioka. No. I tak gościu sobie siedzi w domu i zawsze coś zarobi.
Nice.
Okolica mi się zaczyna podobać. Jak zacznę tu mieszkać, to się bardziej przyzwyczaję. Tylko że ja już będę miał taką chatę, że będę mógł sobie sam gotować własnościowe obiady. Tu chłopaki też siedzą, bambun dawa, bambun. Nie znam. O, mają straż pożarną. Straż pożarna jest tutaj. No, tu mają jakieś manekiny, to oni chyba robią tutaj jakieś akcje, bo to jest tak wygląda jakaś sala do atrakcji. Będę wam nagrywał stąd więcej filmików. Zobaczymy, kiedy się przeprowadzimy. Dobra. Będzie coś fajnego, to będę dalej nagrywał. No patrzcie, pani ma taki sklepik i ma w tym sklepiku wszystko. Zaczynamy od bananów.
6,
Kawa, herbata.
8, 10, Mbak ya.
Kawa, herbata.
10.000.
Enggak, Mbak, kali 2 kali
Pączuszki.
Jadi?
2020.
Takie pączuszki.
Makasih ya, Mbak.
Ya.
Takie bułeczki.
Mbak barang
I takie chrupiaszcze rzeczy.
<laughs>
Woda oczywiście, nie?
So maybe you can make bread like this.
Chrupiaszcze, same chrupiaszcze.
Ini udah.
Takie chrupiaste rzeczy.
You can make a bread like this.
Terima kasih.
Yeah. You can make a bread like this.
No i takie chlebki.
Uh-huh.
Terima kasih.
Yeah.
A tutaj takie są różne też.
Or bread like this.
Też takie różne chlebki są. Zielony to jest ten z pandanem, tylko że wszystko na słodko.
So we can hire someone to sell it.